A słuchajcie, przechodząc dalej, niewiele nagrywamy, bo czasu, tak jak mówiłem, niewiele. No, robimy to chyba jeszcze raz. Nie ma co za dużo, trzeba iść na żywioł. Siema kochani. Słuchajcie, dzisiaj trochę o jedzeniu dla ryb, dla mnie na zachętę. Słuchajcie, pierwsze pytanie. Co wy sądzicie o mrożonkach? Ochotka, kiełż. To jest dla mnie pytanie na dziś. Jakie macie doświadczenia z mrożonkami? Chodzi mi o teorię i potwierdzenie lub ewentualnie obalenie takich historii jak pasożyty, co zrobić, żeby tych pasożytów w tych mrożonkach nie było. Czy zdarzało Wam się na przykład po podaniu mrożonki lub żywych pokarmów kupionych w sklepach, że ryby Wam chorowały? Słuchajcie, ja generalnie mając gupiki, właściwie nie karmiłem ich mrożonkami wcale, nie karmiliśmy ich żywym pokarmem, bo nie było na to czasu, ewentualnie pokarmem przygotowanym przez siebie, czyli solowcem. Tam wiadomo, że to ryzyko jest minimalne. Natomiast tutaj, no umówmy się, odkąd mamy pawie i same skalary, to szczerze powiem, że chciałem im zrobić dobrze. Natomiast im więcej czytam i im więcej oglądam różnych publikacji w internetach, tym więcej mam, że tak powiem, wątpliwości. W związku z tym pytanie do tych, którzy używają, tak? Bo tak jak mówię, jakiegoś wielkiego doświadczenia z mrożonkami nie mam. Ewentualnie jakiej firmy mrożonki polecacie? Czy używacie na przykład takich pokarmów, tych żywych w torebkach, świeżych teoretycznie, i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, <clears throat> będę wdzięczny, jeśli mi napiszecie w komentarzach wszystko, co na ten temat jest ważne. I to tyle. Na sam początek ja pozwolę sobie to odnieść, słuchajcie, żeby to się nie porozmrażało. Zrobię szybką pauzę. Przechodząc, słuchajcie, dalej. Nie nagrywałem ostatnio za nią za wiele, bo raz, że wakacje i trochę chcemy ich spędzić na czymś Troszeczkę takim, no, wakacyjnym. Dwa, że tak jak mówiłem, mamy kupę roboty z projektami, kupę roboty z samochodami i w ogóle mamy kupę roboty. Więc tych filmików jest troszkę pewnie mniej. A jak mam Wam nagrywać takie ple, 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 żeby pleplać, to zupełnie nie o to chodzi. <clears throat> Tak nam się Fishroom spodobał, pusty, pięknie zrobiony, że jakoś nam się nie śpieszy, żeby go urządzić. Znaczy problem jest inny, no, nie mam koncepcji, chcę to zrobić dobrze. Na razie zrobiliśmy jeden zbiorniczek dla barwniaków odłowionych z 720, słuchajcie, bo odłowiliśmy sporo tych ryb, tam chyba poszło z 9 sztuk. Ale nie pokażę Wam go, bo po prostu nie podoba mi się, jeszcze nie jest dokończony. I powiem szczerze, że no nie, no, jeśli chodzi o te biotopy, to tak jak już dzisiaj gdzieś tam na grupie pisałem, słabo mi to idzie. Nie umiem zrobić nieładu artystycznego. Zawsze układam pod linijkę. Dzisiaj ktoś, dziewczyna chyba Kamila dobrze radziła, oddaj to żonie, niech zrobi jak w torebce damskiej i tak chyba Anna będziesz robiła, wrzucisz to wszystko do tego akwarium. No, ja tego zrobić nie umiem. Słuchajcie, jeśli chodzi o plany na 720, bo przy niej stoimy i o tym miało być, zostały tylko te altumy, które chciałem z Kalary. Czyli te takie zwykłe, normalnie ubarwione. Natomiast są tak ładne, tak duże i tak dorodne, że już nie miałem sumienia ich oddawać. One sobie tu zostaną, przynajmniej do momentu, aż faktycznie pawie nie zaczną im dokuczać. Pawie to, co miały zrobić, to chyba już zrobiły, czyli pozbyły się drobnicy. Zostało jeszcze 5 sztuk barwniaków, chyba, czy 6. I z 5 molinezji. Jak nam się uda, no to postaramy się je odłowić. Nie jest to najprostsze, aczkolwiek jeśli je przegłodzę dzień, dwa, to wtedy nam zdecydowanie łatwiej do nich podejść. Zostało troszkę glonków, ale myślę, że one po wymianach i po rozmowach doświadczeń z chłopakami, którzy te ryby hodują, to glonojadów raczej nie tykają, muszą być bardzo głodne. Więc pewnie glonki zostaną. Król Plecuś na pewno też zostanie, bo on i tak tutaj rządzi. Zaraz, zaraz zapalę wam światełko, on jeszcze pewnie wypłynie. A, mój piękny albino.
Nie widać tutaj go w świetle, bo on jest taki fajny, jasny. A tu wygląda jak czerwony. A tu jest czerwony, o, który wygląda jak czerwony. <laughs> Kamera to kamera. Słuchajcie, więc no, jeśli chodzi o wystrój 720, to myślę, że za mną uporaliśmy się z tym, jakbyśmy chcieli, żeby to wyglądało. Poczekajcie, bo tak, jak zwykle zgasło światło w trakcie roboty, więc zaraz je zapalę. Jest godzina jak zwykle wczesna, o 23. A król plecuś już jest, jak widzicie. Damy im tabletuniek, to one... Nie, to nie to, o to. A ja jeszcze miałem dolać, słuchajcie, o. Nie wiem, czy będzie widać. Znaczy, szyszki są w takiej cenie, że krew mnie zalewa. Chciałem pozbierać na Podlasiu, ale jest za duże zielsko, więc kupiłem wywar z szyszek, szyszuniów. Jeśli ktoś stosował albo stosuje podobne, piszcie, które są dobre. Postaram się je dać w komentarzach. Po co wywar z szyszek? No większość pewnie wie, ci, którzy nie wiedzą, do obniżenia pH. Przydaje się u gupików. Wcale nieprawda, że gupiki lubią twardą wodę albo tolerują, owszem, co nie znaczy, że jest to dla nich dobre. Woda w akwariach powinna być lekko kwaśna, chyba że są to pyszczaki. Tudzież ryby naprawdę z biotopów twardych wód, ale generalnie mam wrażenie, że zawsze trzymają się lepiej, słuchajcie, jak są w lekkim kwasku. Za to ślimaki u mnie przez to chyba się nie trzymają, bo wiadomo, że ślimak lubi troszkę tego wapnia. U mnie przy destylowanej wodzie to właściwie tego nie ma. Także tak, chyba 720 jeszcze będzie wyglądała przez dłuższą chwilę. Chyba że znowu coś nam się tam znudzi i pozmieniamy. Wertykal dostał trochę miejsca i zaczyna żyć, liście już pięknie idą, więc tu jest coraz lepiej. Placuś, tak jak widać, on sobie tu rządzi. To jest bidak, bo tak jak, nie wiem, czy opowiadałem wam jego historię. Ta bida gdzieś tam była trzymana w jakimś małym akwarium, później uratowała go jedna z koleżanek. No ale u niej w 240 doszedł do sporych rozmiarów. Tam przestawiał wszystko, trafił do mnie do 400 w pracy, a teraz został królem 700. Ja go nazywam statek matka.
A te małe myśliwce, właśnie to gibki. Dzisiaj akurat były Gwiezdne Wojny na HBO. To fajnie wygląda, tak. Ryby sobie radzą, aczkolwiek słuchajcie, wyjęliśmy stąd 13 skalarów. Ja nie wiem, gdzie te ryby były. Jeszcze jest tych skalarów bardzo dużo. Swoją drogą skalary już wyjechały, więc już nie bardzo aktualne. Oddaliśmy całość wraz tam z molinezjami, ale tych skalarów jeszcze tu jest sporo. Ostatnio było tarło, po którym ślad nie został. Aha, i dzięki za radę. Tam ktoś fajnie w komentarzach poradził, żeby odłowić te pary i dać im wychować potomstwo. I to jest właśnie pomysł na jeden ze zbiorników prawdopodobnie z fishroomem. Czemu tak? Powodów są co najmniej dwa. Jeden, że nie widzę żadnego powodu, żeby kupować jakieś ryby, skoro mam ryby tutaj i wymagają właściwie swojego zbiornika. I myślę, że one będą się pięknie prezentowały w tym baniaku w fishroomie, jakim zrobimy fajne biotopowe akwarium, to po pierwsze. Dwa, że patrząc na to, co jest w sklepach, w ogłoszeniach, to za dużo szału nie ma. Boję się, że wcale nic ciekawszego nie kupię. Ale te już, jak widać, troszeczkę są poobijane. Ale nie przez pawie, a przez siebie. Bo odkąd wyjęliśmy te 13 sztuk, to jest, słuchajcie, terytorializm ryb. To jest też taka fajna sztuczka, bo wszyscy mówią, że oczywiście, tak jak jest teraz tam pewnie 5 par, to one się jak widać tłuką. Natomiast jak było 20, to się nie tłukły, bo ta agresja rozkładała się na wszystkie osobniki, tak? I mam wrażenie, że większy spokój był mimo wszystko, jak bekło się dziecku. Jak tych skalarów było więcej, prawda, Ania? Machaj tam głową.
Tak.
Natomiast odkąd tych sztuk tutaj jest mniej, no to ta agresja skupia się na nich. No tak to wygląda. Podmiana wody dzisiaj była dosyć sroga, bo prawie 50%. Powód był taki, że tam podawaliśmy lekkie leki bakteryjne, bo zauważyłem coś tam na płetwach, ponieważ ciągle tu się gryzą, obijają, gararufy też robią swoje, tu tak jak widać też fight. No i tu tak jest ciągle walka o terytorium. Szczerze wam powiem, że no trzeba będzie coś znowu wymyśleć. Bo tu się skalary biją, a nie gararufy, a nie, przepraszam, pawie. I odkąd jest ich mniej, to i pawie dostają po łbie.
No ale musi być wesoło. Myślałem, że wam pokażę. No tu gdzieś raz na tydzień wypływa sobie taki kiryśnik. Jezus, nie pamiętam, jak on się nazywa. Fajna ryba, natomiast w tym akwarium normalnie jednorożec. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Niebawem wam pokażemy wam pewnie, co się tam w tym fishroomie dzieje. Jutro jedziemy po kolejne ryby od kolegi Emiliana. Para dzikusów z odłowu i kilka innych sztuk. Na razie nie będziemy wam mówić, co to za rybki. Musimy utrzymać waszą ciekawość. Tak to wygląda. Zaraz jeszcze pokażę wam tam, jak wyglądają sobie palcie, chociaż one już chyba śpią, to już dzisiaj odpuszczę. Słuchajcie, tyle. Tyle. Nie będę wam zabierał dzisiaj czasu, jest późno. Zależy mi na tych waszych komentarzach co do mrożonek, tak? Jest to dla mnie istotne, bo jeśli macie złe doświadczenia, to nie będę ryzykował, tak? Natomiast no póki co u mnie nic się nie wydarzyło, ale wiadomo, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Słuchajcie, to od mojej kumpeli Basi kwiat filodendron czerwonolistny. Dostałem sadzonkę, oczywiście sadzony bezpośrednio w wodę w akwarium i tylko po drucie prowadzoną, już pięknie rośnie. Tfu, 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 żeby cię nikt nie zapeszył. Ogromne liście, pożeracz fosforu. A co jeszcze wam chciałem powiedzieć? Muszę jutro zrobić sobie testy, bo oglądając któryś odcinek kolegi Akwarysta Niedzielny, on mówił, że tam ma azotyny, żebym nie pomylił, azotyny, azotany na poziomie 50 i wtedy tam dzieją się cudawianki, że to jest za dużo. No kurczę, ostatnio robiłem mocne podmiany i obawiam się znowu, że u mnie zeszło do pewnie jakichś 10 strzelam. Dzisiaj może wezmę zaraz próbkę wody, jeszcze zrobię. I wtedy od razu widzę, słuchajcie, że u mnie taki poziom jakoś się nie bardzo sprawdza, bo już widzę na... O, widzicie? Chyba że ktoś ma inny pomysł, czemu to liście bledną. Natomiast ja zauważam za każdym razem, jak nie leję nitro, to wtedy zaczyna się problem tutaj z wertykalem i zaczynają opadać liście. Pawcie urosły i rosną cały czas, słuchajcie, niesamowicie. Niektóre to już są naprawdę, o tak jak ta, już wielkości skalarów. Zresztą widać po brzuchu, jak ma nie rosnąć. Jak one wcinają całe tapsy dla glonojadów naraz.
Ale jest to faktycznie ryba inteligentna i to do tego stopnia, że ciągle nas zadziwia. Trochę inny poziom hodowli ryb w sensie obserwacji, tak? Gupik ma ileś zachowań. Właściwie po pewnym czasie człowiek szybko się przyzwyczaja. Chociaż do tej pory połowa z właścicieli gupików nie zdążyła zauważyć tańca godowego i zachęt. Ale to też ciekawe rybki, natomiast no, pawie potrafią obracać liśćmi, przeszukiwać sobie, no takie szczwane lisy, szczwane lisy, słuchajcie. I pamiętliwe. <laughs> O właśnie. Statek matka jak zwykle rządzi. Został, o tam gdzieś popłynął jeden rodostomus czerwonogłówkowy, czy jak on się tam nazywa. Dokładnie. I powiem Wam, że to jest jedyna w miarę szybka ryba. No molinezy są jeszcze za duże, żeby sobie je chycły, natomiast małe już się nie rodzą. Zielsko na górze, jak widzicie, krasnorosty w pełni i wszędzie. Z racji tego, że tu jest no sporo syfku, tak. Może ta ilość skalarów, którą udało nam się zmniejszyć, ilość tych ryb pomoże, żeby tu się trochę to uspokoiło, aczkolwiek śmiem wątpić. A reszta całkiem przyzwoicie sobie radzi. Dzisiaj wyczyściliśmy jeszcze i kole. Dosypaliśmy tam Matrixa. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować. I tyle. Tyle, kochani. Dobrej nocki. Czekam na Wasze opinie o mrożonkach w komentarzach. W przyszłym tygodniu mam nadzieję już rezolutniejsze filmy. Pokażemy Wam dwa baniaki, które powstały w Fishroomie. Także trzymajcie się. Przy okazji pozdrówka dla AkwaLudka. Dzięki za pozdrowienia. Trzymaj się. Fajnie Ci ta Azja wyszła. Oby tak dalej, oby tak dalej, oby nam nasze projekciki się rozwijały. Czego życzę sobie i Wam wszystkim, słuchajcie, spełniać te nasze akwarystyczne marzenia, nie bać się. Ja się uczę biotopów, jestem w czarnej D. Stąd też nie widzicie akwarium z barwniakami, bo nie nadaje się na razie do pokazania. Zdjęcie Wam gdzieś zaraz wkleję z prac nad, ale tam, tak jak mówię, brakuje nam liści, brakuje nam śmieci, brakuje nam mnóstwa rzeczy. Oglądam wiele filmów z prac Kamila Hazego. Polecam, słuchajcie, tego akwarystę. Udało mi się, że tak powiem, z nim już niejednokrotnie porozmawiać. Gość naprawdę potrafi zrobić cudne baniaki. Dlatego od takich ludzi się warto uczyć, obserwuję sobie i... No ale umówmy się. Gdzie? Gdzie? Do mistrza. Dobra, trzymajcie się. Miłego jak zwykle, spokojnego tygodnia. A od przyszłego tygodnia mam nadzieję, że wracamy z jakąś cykliką i z czymś normalnym. Co do gupików, okazuje się, że chyba jednak będą. Ale to też niebawem. Trzymajcie się, hejka.